Witajcie na kanale Biznes Inwestycje. E, dzisiejszy temat oczywiście edukacyjny. E, powiemy sobie tym bardziej o MetaMasku do końca, a, a tak naprawdę o transferach, e, o testnetach, e, jak to działa, zakupimy sobie tokeny, e, no i pokażę Wam mój portfel, który od teraz tak małymi sumami będę chciał powoli dokupywać same najnowsze tokeny, które będę wyszukiwał gdzieś tam. Planowane jest jakby z market capu pięćset up. E, także, także jak coś, to oglądajcie, na końcu zawsze będę zakupywał jakiś token. Dobra. E, i o czym dokładnie powiemy? Pierwsze, testnety, czyli e, w jaki sposób na testnecie wymintować sobie token. Czyli jeżeli nie czujecie się pewni, jeszcze robię transfery, e, dzięki temu wideo będziecie mogli na spokojnie sobie wymintować token, nie tracąc żadnych pieniędzy. Będziecie mogli sobie przesłać pieniądze, z, tokeny z jednego portfela na drugi. Będziecie mogli sprawdzić na Etherscanie, bscscanie, jak wygląda transakcja, gdzie są jakie dane. Będziecie mogli sobie zobaczyć, w jaki sposób się wysyła te pieniądze, gdzie jest gaz, jak się robi approve. Praktycznie wszystkie rzeczy, które są związane z transakcjami. To samo wejdziemy sobie na DEXa, oczywiście też na testnecie, zrobimy sobie transakcję, zakupimy sobie token. Pokażę Wam, jak na Etherscanie wygląda to, że możecie sprawdzić swój token, jak możecie dodać nowego tokena do swojego, załóżmy, MetaMaska, w jaki sposób, poprzez różne, różne możliwości. A na końcu po prostu zakupimy sobie jeden token, który jest powyżej pięćsetnego miejsca z market capu do naszego takiego portfela inwestycyjnego o małej wartości, tak? Czyli co tydzień za pięćdziesiąt dolarów, może zwiększymy to trochę za sto dolarów później, zobaczymy, ale na ten moment co tydzień, co za pięćdziesiąt dolarów będziemy kupować tokeny, które są wysoko w market capie, no i zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Także jeżeli podoba Wam się temat i podobały Wam się w ogóle filmy wstecz, a jeżeli nie oglądaliście, to zapraszam wstecz, obejrzyjcie sobie od MetaMasku, Ledgeru, jest dokładnie opisane wszystkie rzeczy po kolei. Dajcie suba, lajka, dzwoneczek, żebyście nie ominęli i zapraszam na film. Dzięki wielkie i pozdrawiam. Także przechodzimy do MetaMaska. Witajcie. Tak jak mówiłem, dzisiaj sobie pokażemy ogólnie transfery i inne rzeczy. Także jak już jesteśmy tutaj w MetaMasku, widzicie, mam tu otwarty Ethereum Wallet. Zainstalowałem też Polygon Wallet i Binance Smart Chain. I ogólnie na Binance Smart Chain chciałem Wam pokazać, jak będziemy działać. Ale na ten moment mam wszystkie zainstalowane główne sieci. A dzisiaj porobimy sobie trochę na testnecie, tak żebyście se sami mogli w domu popróbować. Bo tak naprawdę możemy sobie wymintować tokena i popróbować różnych rzeczy, transferów i innych, żebyście mogli wejść w wprawę, jak to się robi. Czyli wchodzimy sobie na Chainlist.
Wybieramy sobie sieci testowe. B S C. Dobra. Podłącz wallet. Sieci testowe. Binance. No i mamy sieć główną i sieć testową. Dodajemy sobie ją do, do naszego. No i dodajemy właśnie do MetaMaska, klikając Approve. Switch Network, czyli zmiana sieci. E, tak, w tym momencie otwieramy sobie tego i mamy sieć testową, czyli T B N. No i teraz wejdziemy sobie na tutaj, to jest test Binance kropka org. Nie jest, jesteśmy człowiekiem, czyli musimy wybrać sobie królika, weryfikacja. No i weszliśmy tutaj. W tym momencie musimy wejść sobie, skopiować adres naszego portfela. Eee, tutaj wklejamy adres naszego portfela. Give me B N B, czyli robimy give me B N B zero przecinek pięć, funding request accept. Czyli w tym momencie w naszym portfelu powinien się pokazać zero przecinek pięć tokena testowego, czyli mamy już zero przecinek pięć B N B, ale testowego, tak? Bo jesteśmy na, na sieci testowej. W tym momencie możemy sobie nawet sprawdzić, kopiując ten adres, e, możemy sobie wejść na bscscan, ale testnet, wpisując adres naszego portfela. Adres naszego portfela, tak, przechodzimy bscscan. E, I tutaj mamy, że balans naszego, e, portfela jest zero przecinek pięć B N B. Tak? Do-, z-, została dokonana jedna transakcja trzydzieści osiem sekund temu, blok numer ten i ten z adresu tego i tego do adresu naszego, wielkość, tak? Metoda, transfer i, i hash. I tak naprawdę to jest cała nasza transakcja. Możemy sobie ją prześledzić, możemy ją bardziej otworzyć. Tutaj w boku możemy ściągnąć wszystkie nasze transakcje, które zostały dokonane z danego, z danego portfela. No i w tym momencie możemy sobie tu otworzyć i wejść na B S C. W tym momencie nasz portfel Binance, ten normalny, nie, nie testowy, tylko Binance Smart Chain, na nim, y, mam sto pięćdziesiąt B U S D, tak? Czyli stablecoina do dolara. I w tym momencie, jak przechodzę sobie, czekajcie, mam za dużo tych po-, Dobra, to i to sobie wyłączymy. W tym momencie możemy właśnie, to jest ten i sprawdzamy sobie nasz B S C, bo otwiera w nowym oknie. I teraz nam pokazuje, że na naszym koncie mamy B U S D o wartości sto pięćdziesiąt dolarów, tak? Możemy sobie kliknąć, możemy sprawdzić transakcję. Tą transakcję zrobiłem dwadzieścia osiem minut temu z Binance'a do ten, ten portfel. Tu mamy całe informacje, jaki jest wolumen w ogóle danego tokena, jaki jest kontrakt, analityk, transfer. Wszystko jest jakby dostępne tutaj, tak? Czyli w tym momencie możemy sobie sprawdzić właśnie, jak, jak wygląda stan naszego portfela. Jeżeli mamy adres kogokolwiek, po prostu możemy sobie tutaj wkleić i możemy sprawdzić, co dana osoba trzyma na swoim portfelu. Także w ten sposób wymintowaliśmy sobie tokena testowego. Jeszcze raz. I żebyśmy sobie mogli się pobawić na przykład, to co możemy zrobić? Możemy stworzyć albo wysłać do kogoś innego. Ja, ja tak na szybko stworzę drugi test dwa. Stworzyłem drugi portfel, tak? Na tym portfelu mam zero. Ale co robię? Kopiuję nasz adres, są dwie opcje, bo załóżmy, że ten, e, ten adres to nie jest w naszym portfelu, tak? Czyli to jest ktoś obcy. Kopiuję nasz adres, wchodzę na nasz portfel, robię send, czyli wyślij. Pokazuje mi się okienko, podaj adres, na który portfel chcesz wysłać. Możemy zrobić transfer between ours account, czyli w tym momencie, bo mam na swoim, yy, mam dwa account przy na jednym MetaMasku, ale możecie wysłać do kogoś innego, wpisując kod, yy, wpisując adres danego portfela. Tutaj zaznaczacie, ile chcecie przesłać, czyli mamy zero zero pięć. Tutaj macie ustawieniu gas limit, gas price, G W E I i gas limit, tak? Na ten moment nie ruszajcie tego, MetaMask zawsze dobiera, dobiera naj-, najlepszy, jaki jest w tym momencie możliwy i robicie sobie next. W tym momencie MetaMask pokazuje Wam, jaki będzie koszt danego transferu i ile to total zniknie z Waszego portfela, tak? Czyli jakby koszt plus to, co chcemy wysłać. Robimy confirm, czyli się zgadzamy. Tutaj mamy sending, jest pending. Możemy sobie zrobić tak, view on block explorer. Klikamy i otwiera nam tą transakcję w naszym B S C skanie, nie? Czyli mamy y, transaction hash. W tym momencie pokazuje, że już successful. Na jaki blok, pięć sekund, skąd, dokąd, jaka kwota. Możemy sobie zrobić więcej, czyli zobaczyć jaki gas limit, wszystko. Także każdą transakcję, czy to nasza, czy kogoś innego, my zawsze możemy ją sprawdzić.
I teraz przechodzimy sobie do naszego MetaMaska. Widzicie, stan naszego konta się zmniejszył. Wchodzimy na testowy, mamy zero jeden te, bi, y, y, testowego na naszym koncie, czyli zrobiliśmy transfer między, między portfelami. Następna rzecz, jeżeli chodzi o DeFi, mamy PancakeSwap. PancakeSwap jest to jakby, y, platforma DeFi'owa, gdzie możemy tak naprawdę kupić każdy możliwy token, który jest na Binance Smart Chain, tak? Jeżeli jest dodana liquidity. Pancake, to, tutaj tu mam platformę typowo testową, tak? Czyli podłączamy sobie naszym portfelem. Yy, zróbmy tak, logout, czyli nie mamy. Robimy connect, MetaMask i podłączy, podłączony jesteśmy portfelem zero dziewięćdziesiąt cztery, tak? Czyli nie ten, czyli ten pierwszy. Nawet możemy sobie kliknąć tu z boku, yy, connect to site i macie, zobaczcie, jesteśmy podłączeni do tych, do tych sieci. Z tej możemy się rozłączyć, bo jest nam niepotrzebna, ale tutaj chcielibyśmy spróbować sobie zrobić transakcję. Czyli jesteśmy na, y, PancakeSwap i to jest nasz D E X, tak? Czyli jakby zdecentralizowana giełda, na której możemy sobie kupić cokolwiek chcemy. Ze względu, że mamy B N B testowe, tutaj mamy różne tokeny, które moglibyśmy kupić. No to kupmy sobie na przykład D A I. D A I to jest stablecoin i w tym momencie robimy sobie za zero przecinek jeden. Chcemy kupić sobie D A I, czyli za zero przecinek jeden po danej cenie wychodzi, że możemy kupić sobie czterdzieści osiem D A I. Tak? Liquidity Provider Fee, czyli dla osób, które dostarczają płynność. O płynności powiemy sobie jeszcze kiedy indziej. Na płynności też można zarabiać. E, taka, taki będzie koszt dla, dla, dla wszystkich płynności. I tutaj mamy jeszcze route, czyli drogę. Czyli nasz B N B musi zostać zwrapowany do W B N B, potem zamieniony na U S D T i na końcu na D A I, czyli tak naprawdę zobaczcie, ile transakcji musimy wykonać, żeby zamienić bezpośrednio na D A I. No i przy wybraniu tego klikamy sobie swap, pokazuje nam zero jeden do czterdziestu ośmiu, pokazuje nam, jaka dokładnie jest cena D A I w porównaniu do jednego B N B, ile otrzymamy, jak wpłynie ta transakcja na, na cenę na wykresie i jaki jest, y, koszt naszej transakcji. Robimy confirm, MetaMask otwiera się, pokazuje nam, co chcemy zrobić, jaki będzie koszt danej transakcji, jaki będzie, y, totalnie ile z nasze, zniknie z naszego, y, z naszego jakby konta. No i w tym momencie jesteśmy z tym OK, robimy confirm. Czyli w tym momencie zrobiliśmy confirm, nasza transakcja została zaakceptowana i zakupiliśmy w tym momencie D A I. Ale wchodząc na nasz portfel, zobaczcie, Znikło, tak? Ale swap, czyli mamy, że zrobiliśmy swap, nie? Jako transakcja w MetaMasku pokazuje. Ale my nie mamy żadnego tokena tutaj. Kupiliśmy, ale go nie ma. I co teraz? W tym momencie, jak mamy na przykład tutaj właśnie tą transakcję, którą wykonaliśmy, tu możemy, chyba że wyłączycie, ale jeszcze jej nie wyłączycie, możecie sobie kliknąć na View on bscscan. Klikacie to, otwiera Wam Waszą transakcję, tak? Czyli hash rate from to token transfer. I zobaczcie, najpierw zrobiliście transfer z do, zwrapowaliście na B N B, potem z te B N B zrobiliście na U S D T i na końcu zamieniliście na token D A I. I w tym momencie klikamy sobie na token D A I, otwiera nam się nasz token D A I. Tu mamy kontrakt tutaj danego tokena. Po prostu go kopiujemy, idziemy do naszego MetaMaska, robimy import token, tu go wklejamy. W tym momencie pokazuje nam się D A I, dodaj do. Ale zanim to zrobimy, chcę Wam jeszcze coś pokazać. Klikamy sobie tutaj i robimy View Account on Etherscan, czyli sprawdzamy nasz portfel, tak? Czyli na naszym portfelu jest tyle testowych. Dokonaliśmy takich transakcji i zobaczcie tutaj, token. Otwieramy sobie i nam pokazuje, że posiadamy D A I czterdzieści osiem sztuk. Czyli czy nasz MetaMask jest zainstalowany, czy nie, bo nie musimy go tu mieć. My po adresie naszego portfelu jesteśmy w stanie w każdym momencie sprawdzić, co posiadamy na portfelu, w jakich ilościach. Tak? MetaMask pozwala nam jakby operować tymi tokenami, czyli używać ich w różnych miejscach. Czyli tutaj widzimy, a w naszym MetaMasku dodajemy sobie symbol pokażę, dodajemy token, import token i w tym momencie pokaże się nam, że mamy D A I, czyli mamy tę sieć testową, D A I i tak dalej. W tym momencie możecie sobie zrobić send D A I, tak? Czyli wysyłacie do D A I. W tym momencie możemy zrobić transfer między portfelami na test drugi. Wysyłamy sobie dwadzieścia D A I. Confirm. W tym momencie opłata, wszystko, robimy confirm, send D A I do, tu, do drugiego portfela. Przechodzimy sobie na drugi portfel. Nasze asset nie mamy dodanych. Robimy dokładnie to samo. Wklejamy adres D A I, dodaj, importuj. Na naszym portfelu już testowym widać dwadzieścia D A I. Mamy zero przecinek jeden B N B. I na, w ten sposób robimy sobie jakby przelewy, transakcje, korzystając z naszego MetaMaska. Jest to bardzo proste, dlatego zachęcam Was bardzo, żebyście sobie po prostu weszli na tą stronę. Tutaj Binance Smart Chain Face, wymintowali sobie tokena i porobili sobie różne transakcje. Ja te linki ogólnie do, i do tego, i do, i do, yy, do wszystkich rzeczy, o których tutaj dzisiaj mówiłem, będą poniżej pod wideo. Także sobie sprawdźcie. Tutaj macie Trade, Exchange, Liquidity.
Także możecie sobie to śmiało sprawdzić i zobaczyć, jak to sobie działa. Zapraszam do tego, bo to naprawdę ułatwi Wam później jakiekolwiek poruszanie. Tak samo tu mamy na Polygonie. To samo jest Polygon Scan, czyli możecie sprawdzać swoje Polygon. To samo jest Ethereum, macie tutaj ethscan. Możecie sobie śmiało przejść tutaj na sieci testowe. Też możecie sobie wymintować z tą strony. Możecie sobie poszukać do mintowania Ethereum i po-, porobić sobie na Ethereum. Zasada jest dokładnie ta sama, to nieważne jaka to jest sieć. Transfery wyglądają dokładnie tak samo. Jedyne co, na co musicie zwrócić uwagę, jeżeli robicie transfer, załóżmy, e, z Ethereum na zupełnie inny portfel niż MetaMask, to musicie być pewni, że po drugiej stronie osoba, która podaje Wam adres, jest to adres Ethereum, tak? A nie adres, y, Polygonu bądź innych. Na to, że w tym momencie możecie, bo Wasze środki mogą za-, zawisnąć, mogą zniknąć, mogą nie dojść i będzie dużo z tym problemu. Także na to bardzo ważne, bardzo, bardzo uważajcie. No i jeszcze chciałem Wam pokazać tylko jedną taką jakby stronę dość ciekawą. Jest to DeBank. DeBank jest to strona, która może sprawdzać wasz, wasz portfel pod względem tego, gdzie macie ulogowane wszystkie tokeny. Yy, na przykład puścicie sobie na staking gdzieś na jakiejś platformie, tak? I tutaj możecie poprzez wklejenie, zobaczcie, zrobimy sobie kopiuj. Yy, gdzie tutaj jest tu. Zrobimy sobie wklej adres. Mamy adres i nam pokazuje nasz portfel. No i pokazuje, że w portfelu mamy balans sto pięćdziesiąt tokenów B U S D o wartości każdy token jednego dolara. Tak? Mamy, możemy sobie zobaczyć nasze N F T, naszą całą historię. Tutaj możemy sprawdzić jakby nasz portfel, gdzie mamy dokładnie wszystko ulokowane. Załóżmy, że bardzo w dużo miejscach ulokowaliście jakieś swoje tokeny i nie wiecie, gdzie one są. Wystarczy, że wchodzicie sobie na taką stronę, wklejacie swój portfel, sprawdzacie i tyle. I to jest bardzo, bardzo, bardzo fajna, fajna stronka, żebyście mogli sobie sami sprawdzić dokładnie, gdzie wasze środki leżą. Tak? Tu macie login, connect. Możecie się połączyć bezpośrednio przez connect, nie musicie wpisywać. Please verification, verify. W tym momencie wasz MetaMask poprosi, żebyście po prostu zweryfikowali, czy ty wy na pewno to robicie. No to robicie tak. Nie róbcie takich rzeczy do stron, których nie znacie, tak? Bo w tym momencie jakby dajecie dostęp do waszego portfela. No i w tym momencie mamy jakby podświetlenie naszego portfela. Ze względu, że jest to świeży portfel, tu jeszcze praktycznie nic nie było. Dlatego wygląda to w ten sposób.
No dobra. W tym momencie właśnie, bo na naszym portfelu Binance zwykłym mam sto pięćdziesiąt dolarów. W tym momencie, bo tak naprawdę co jakiś czas chcę sobie wpływać tutaj i ten portfel chcę jakby prowadzić typowo pod to, pod jakby tutaj na YouTubie, ze względu na to, że, że będę wyszukiwał ciekawe projekty i każdy projekt będę zakupywał sobie za pięćdziesiąt dolarów i będę je tutaj trzymał w tym portfelu. I z czasem po prostu ten portfel będzie albo rosnął, albo malał, w zależności od tego, jak, jak ciekawie wybierzemy portfel, e, tokeny. Na samym początku e, bardzo ciekawym e, CoinGecko, tak? Jest to też ciekawe, jeżeli chcecie dodawać sobie tokeny do tego. CoinGecko. Tutaj możecie zrobić swoje własne portfolio, tak? I dodawać tokeny, które kupiliście. E, ok. E, ja Cross Wallet. Cross Wallet C W T. Jest to dość ciekawy projekt, który już od dłuższego czasu e, działa. E, jego maksymalna cena, max, zobaczmy, maksymalna cena była zero dwadzieścia pięć, gdzie w tym momencie mamy cenę zero zero jeden, zero zero dwa, czyli można powiedzieć, że dziesięć razy mniej. Oni non-stop rozbudowują Cross Wallet. Cross Wallet jeszcze tak naprawdę nie istnieje. Ale co jest najciekawsze z tego wszystkiego, że na ten moment non-stop jest ruch. Jest ruch, widać, że są nowe dane, dochodzą, non-stop o tym piszą, non-stop coś działają, Twitter działa. Także jest to projekt, który już dawno temu wystartował i dalej jakby próbują go budować i dalej jest o nim, o nim się mówi. Tu możecie sprawdzić, że ten token jest dostępny na PancakeSwap, na BCakes i na Sun kropka i o. Chociaż na Sun kropka i o widać, że wolumen jest dwudziestoczterogodzinny bardzo mały. Zobaczmy na PancakeSwap. Wolumen dzienny to jest dwadzieścia trzy tysiące na tym tokenie, tak? Także no jest dość ciekawy wolumen. Także no to jest ten, ten jakby pierwszy projekt, który, który chcę, chcę sobie zakupić. Czyli możemy sobie kliknąć tutaj, otworzy nam się Start Trading, tak? Czyli otworzy nam się PancakeSwap. Widzicie, on trochę inaczej wygląda niż, niż, niż ten. Ten to jest testowy, to jest jak standardowa. Jest to aplikacja, znaczy platforma, gdzie możecie kupywać, tradować, yy, zarabiać na farmingu, na polu. Jest tu bardzo, bardzo dużo, dużo rzeczy, tak? Macie nawet N F T Collection. My sobie w tym momencie zrobimy yy, trade'a, tak? Czyli zamienimy nasze tokeny. Podłączamy nasz portfel MetaMaska. Jest to główny pierwszy. Next, Connect. Super. Mamy nasz token, my mamy B U S D, tak? Nie chcemy kupywać Cake'a, chociaż jest to też bardzo dość ciekawy token do kupienia i trzymania na dłuższy okres czasu. E, ale ja chcę zakupić sobie ten, ten, tego właśnie y, tokena. Y, najważniejsze jest to, żebyście pamiętali, że kontrakt, który kopiujecie, kopiujecie z porządnych stron, bo bardzo dużo może się podszywać pod to i podawać inny kontrakt, tak? Czyli ja sobie tutaj widzicie, może możecie sobie otworzyć, jest jeszcze na Tronie ten sam projekt, ale my chcemy na Binance Smart Chain. Ja sobie kopiuję jej kontrakt, wchodzę na PancakeSwapa, tutaj yy, tak otwieram i tu u góry wklejam ich adres, czyli import. Tak, zgadzam się, bo tutaj jest informacja, że proszę uważać, że to może być scam, może stracić wszystkie środki, bla, bla, bla. Ja wiem, w co inwestuję, w jaki projekt, dlatego ładnie wkleiłem, sprawdziłem, wiem, skąd jest ten, także jestem tego pewny. No i w tym momencie mam swój token, czyli ustawiam sobie tutaj za pięćdziesiąt dolarów, zakupuję sobie dwadzieścia dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt trzy tokeny, tak? Enable U S D, give permission to access, czyli w tym momencie muszę dać permission to access do moich środków. Będzie to kosztowało zero zero siedem. A, no i właśnie. I tutaj jest, czekaj, reject. E, jaki jest problem? Ja na swoim koncie MetaMasku, zobaczcie, nie posiadam B N B. A żeby robić jakiekolwiek transakcje na tej sieci, muszę mieć B N B ze względu na to, że muszę zapłacić fee za transaction. Także zrobimy sobie, że dwadzieścia dolarów na początku zamienię sobie na B N B. Tak, żeby mieć na opłaty transakcyjne. Dobrze. A, nie zamienię sobie, no bo nie mam B N B w tym momencie na, na naszym portfelu. Czyli najpierw muszę sobie przesłać B N B z innego miejsca, żeby zrobić jakąkolwiek transakcję. No to jest trochę problematyczne, no ale, ale to zrobimy. Także zaraz wrócimy, poczekajcie, ja sobie przeleję środki. No dobra, przelałem sobie zero przecinek zero dziewięćdziesiąt pięć B N B, żeby robić jakiekolwiek na razie transakcje. <clears throat> Przechodzimy sobie na ten exchange tutaj i zamieniamy nasze pięćdziesiąt na y, nasz C W T. Tak? W tym momencie mamy B N B na naszym koncie, czyli możemy zapłacić za naszą transakcję. Ustawiamy wszystko. Enable transaction fee zero zero siedem. Tak, robimy sobie confirm. W tym momencie y, aktywujemy nasze B U S D.
Bo jak widzicie tu poniżej, z B U S D najpierw zamieniamy na B N B i dopiero potem na C W T, tak? I w tym momencie klikamy sobie swap. Yy, przy swapach to jeszcze Wam później kiedy kiedyś pokażę tutaj, bo tu się swap stawia slippage tolerance, tak? Ale na ten moment jest to zero zero pięć, dlatego także nie jest to drogie. No i w tym momencie mamy price, tyle kosztuje za jednego B S D U S D. Widzicie, im dłużej czekacie, tym cena się zmienia i w tym momencie musimy zaakceptować nową cenę. I liquidity provider zero przecinek dwadzieścia cztery B U S D. Klikamy sobie confirm, wyskakuje nam nasz portfel. Jakbyście mieli Ledgera, to oprócz tego, co jest tu, to jeszcze musicie to samo zrobić, zatwierdzić na Ledgerze. Po prostu potwierdzić to samo. Confirm. No i w tym momencie transakcję zrobiliśmy. Zobaczcie, tutaj mamy coś takiego jak dodaj C W T do waszego portfela. Transaction accept, tak? Czyli dostaliśmy już. Czyli nie musimy dodawać ręcznie, po prostu sobie klikamy dodaj C W T, dodaj token i w tym momencie nasz token pokazał nam się na naszym koncie. Czyli widzicie, mam dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt cztery tokenów C W T i zostało mi tylko sto B U S D. Z zero przecinek zero dziewięćdziesiąt dziewięć zeszło mi na zero przecinek zero dziewięćdziesiąt osiem, czyli nasza, nasz koszt transakcji po prostu został zabrany. No i w tym momencie tak wyglądają, jakby tak wygląda robienie naszej transakcji, e, żeby zakupić, e, nasze tokeny. Czyli to był nasz pierwszym tokenem, e, C W T. Za tydzień prawdopodobnie kupimy następny token, za następne pięćdziesiąt i tak będziemy se skupywać co tydzień za pięćdziesiąt, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No dobra, na ten moment pamiętajcie jeszcze, że wchodzicie w Connect Site i robicie Disconnect od jakiejkolwiek strony, żebyście nie byli połączeni do żadnej strony. No i tyle. Jeżeli Wam się podobał film, dajcie suba, lajka do góry, dzwoneczek. Yy, takich filmów będziemy robić więcej, edukacyjnych, co jak działa. MetaMask już mamy praktycznie cały zrobiony. Jeżeli nie wiesz, jak działa MetaMask, to zapraszam do innych filmów. A na ten moment pozdrawiam i do za tydzień.